Hej, cześć, witam w kolejnym odcinku z Asterix i Obelix X X L. Ech, ostatnio udało nam się zdobyć wszystkie złote laury, więc mamy strój z Rzymu dla Obelixa i zostało już nam pokonanie w sumie tylko Cezara i uratowanie giermków Asparanoixa, więc to jest już w sumie koniec podróży naszych prawdopodobnie Galów. Nic więcej się już nie powinno wydarzyć, więc słychać już maszyny bojowe. Tutaj? O! Okej. Witaj, szpiegu, po raz ostatni pewnie.
Od tego momentu nasze drogi muszą się rozdzielić. To już prawie koniec waszej przygody. Teraz musicie stawić czoła Cezarowi i jego machinom wojennym. Bądźcie dzielni! Nie możecie teraz zawieść!
Czyli musieliśmy już pożegnać naszego szpiega, który nam towarzyszył przez całą podróż do uwolnienia naszych przyjaciół galijskich. Otwieramy więc. <clears throat> O. Jest i Cezar. Ohoho, kontroluje padami. Mamy ile? Dwie maszyny. No to ładnie. To teraz musimy się pośpieszyć. Dobra. Dobra. O. Jeszcze, że tu może być trochę ciężej. O, jak ja mogłem oberwać? O. Idziemy, Obelixie. To powstrzymać tą maszynę. Okej, udało się. Teraz nasz Obelix.
Hmm. Dość słabo to wyszło. Dobra, ale prawdopodobnie będziemy starać się najpierw po... Aha, pokonać jedną, a nie dwie. Okej, czyli z tej strony nawet nie ma przejścia. Jak pokonamy jedną, to powinno być teoretycznie łatwiej, a ile w tym prawdy, no to już ciężko powiedzieć. Ona tam na nas tak grzecznie czeka. Dobra. No. Well, Asterix znaczy się. Postaraj się i wskocz ładnie na to. Mam nadzieję, że ona trochę się uszkodziła, bo tak to będzie trochę gorzej, no. Strata czasu byłaby wtedy. Dobra. Ale już Obelix wie, gdzie ma w sumie iść, więc powinno być łatwiej. Oprócz tego, że... A, okej, dobra, nie ma. Na środek i idziemy teraz tędy. Ale strasznie on... No, ohoho. No to będzie, to już będzie ciężko. On będzie łaskawie wyjść na tą platformę. No. Co już tam sam poradzi chyba. Nie, tutaj skakać tak nie możemy na tym. Dużo nam życia nie zostało. Jeszcze do tego, że Obelix trochę... A. Czuję, że to będziemy powtarzać. No, zdecydowanie. Zdecydowanie będziemy musieli to powtórzyć. Dobra.
Ale przynajmniej mamy tarczę, więc teraz trochę lepiej się postaramy. Dobra. Cezar i jego maszyny oblężnicze. Czy tam bojowe. Dobra. Asterix nie mógł na to normalnie. No. I już na samym starcie. No ja nie wiem, no Obelix to jest, powinien schudnąć. Naprawdę. On już dawno powinien schudnąć, bo to jest naprawdę niedobre. Dobra. No i tyle, że... Dobra. Teraz Obelix się postaraj. Dobra. Teraz musimy szybko tam wrócić. Bo teraz już naprawdę zaczęły ciskać, więc no. Dobra, ucieczka szybka i biegniemy. Dobra. Prawda? Gdzie jest ten Asterix? Tu jest. W samych tych. Dobra. Ledwo, ledwo się udało. Dobra. Skakuj tam Obelix. Dobra. Jedna pokonana, została druga. Pokonania, więc... Okej, ta jest znowu na spokojnych bombach. Więc... Dobra. Jak ładnie na nas czeka. Znaczy w sumie to Cezar czeka, aż my się weźmiemy za ten. Będzie czekał spokojnie. Ale dobra.
Teraz Obelix, postaraj się tego nie zepsuć. Dobra. Już na nas nie czeka, więc w ogóle się oczy Cezarowi świecą. Już widać nawet grze, którą pokonaliśmy, a której jeszcze nie. No, dobra. Zostały jeszcze tylko ostatnie. I tutaj jesteś. No. Obelix, jesteś sam. Bardzo puszysty. O. No nie. Prawda? No. O. Dobra. Teraz. Okej. Obelix, nie zepsuj tego. I ostatnia śruba. Udało się, więc zostało nam tylko uwolnić giermków Asparanoixa. Cezar, poniosłeś porażkę.
Galowie, zwyciężyliście! Nic was nie powstrzymało, ani moje legiony, ani machiny wojenne. Zniszczyliście pułapki zastawione przez naszych najznamienitszych centurionów. Jesteście potężniejsi od Cesarstwa Rzymskiego. Nic was nie pokona.
O, słyszałem potężny wybuch.
Dobrze, ponieważ wszyscy są wolni, udajmy się do domu, do wioski.
Pewnie, że tak. Wracajmy. Lecz najpierw na cześć Asterixa! <laughs> Hip, hip! Hurra! Na cześć Obelixa! Hip, hip! Hurra! Na cześć Idefixa! <laughs> Hip, hip! Hurra!
A jednak się poruszył Asparanoix więcej niż tylko nie ruszając się o milimetr, ale no. Nasza przygoda dobiegła końca. Uratowaliśmy wszystkich przyjaciół z Galii, więc możemy spokojnie wrócić na ucztę galijską.
Niech żyją Galowie! Niech żyje nasz wódz Asparanoix!
Wszyscy Rzymianie są naprawdę brzydcy, są tacy chudzi.
Więcej alkoholu! Więcej alkoholu!
Rzymianki? Zgrabne nogi, ale fatalnie gotują. Przynajmniej tak słyszałam.
Ach, ci Rzymianie! Obecnie trochę za dużo tych wagi lekkiej. Gdy startowali, to pomyślałem sobie, że mogą nie wrócić na gwiazdkę. <laughs>
<laughs> A jak cokolwiek widziałeś? Przecież ty wiecznie śpisz!
Ja? Śpię? Przynajmniej nie uciekam przed żadnymi Rzymianami. Tłukę ich po głowie raz za razem.
No dalej, Asterixie, opowiedz nam jeszcze raz o ujarzmieniu Cezara. No dobrze, ale to już ostatni raz. Właśnie kończyliśmy naszą rozgrzewkę wraz z Obelixem i kilkoma Rzymianami, kiedy to Cezar...
No, więc już uczta galijska się rozpoczęła i trwa, a my kończymy odcinek, więc jeśli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.